Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego dnia będzie kara dla przestępcy. Drobne złodziejstwo będzie karane osobno. No i ciężkie zbrodnie też. Może w tym samym miejscu, ale kary będą zupełnie inne, proszę Państwa. Więzienia oczywiście będą <laughs> nieprzepełnione, ponieważ to nie jest przytułek dla bezdomnych, gdzie teraz więźniowie się upominają o lepsze jedzenie, nie smakuje im, coś to brzuszek go boli, to nie wypada, telewizor zły program ma. Skarżą się ci więźniowie, są niezadowoleni i ta opieka nad więźniem jest kosztowna. My to zrobimy inaczej, proszę Państwa. Nie będzie opieki nad więźniami, ale oni będą się sami sobą opiekować. A jak to będzie? No praca, proszę Państwa, będą pracować nad tym, aby się utrzymać całą służbę celną, a także <laughs> zarobić na rodziny, które są pokrzywdzone przez tych przestępców, proszę Państwa. Ale to więzienia będą tylko dla ludzi, którzy popełnili rzeczywiście poważne przestępstwa, z bronią w ręku, jakieś napady, jakieś zranienia ludzi. A drobne złodzieje, tacy co kradną tylko tak przypadkowo, no to chłosta, proszę Państwa. Oczywiście młodocianych będziemy osobno też karać, bo nie można ich tak odsunąć od społeczeństwa i zmarnować. Ci ludzie się nawrócą, zmienią. A zatwardziali złodziejaszki, no to na arenę. Proszę Państwa, jak to wygląda? No stadiony są <laughs> nieużyteczne teraz, państwo dopłaca. No głupie państwo dopłaca do jakichś obiektów, które nie przynoszą dochodów. Te obiekty my opanujemy właśnie na te egzekucje, karanie przestępców. Jak to będzie? Sklepy dookoła, proszę Państwa. Ludzie będą handlować, cieszyć się, zabawa, muzyka piękna, można nawet MMA fight, a potem złoczyńców się wywleka, goni się na środek i kto będzie chciał zadać cios złoczyńcy batem, no to zapłaci i będzie miał tą sposobność, aby to zrobić, prawda? Egzekucja, no to jaka to będzie, proszę Państwa, dla tych ciężkich zbrodniarzy, którzy popełniają w okropny sposób zabójstwa, będzie ścinanie głowy. No ja nie jestem za tym, aby karać karą śmierci, ale jeżeli ludzie sobie tego życzą, nic nie mogę na to poradzić i się nie przeciwstawiam. Jest jaki jest, proszę Państwa, godzę się na to. No ja tak nie jestem taki łasa tą władzę, <laughs> to sobie tak żartuję na tym YouTubie. No, proszę Państwa, i takiego złoczyńcę się wywlecze i kto będzie to robił, tą karę śmierci wymierzał? Wiadomo, że nie kat, bo to jest kosztowna sprawa, prawda?
Hejterów mamy sporo na YouTubie. Jakiś hejter, który lubi się wyżywać na tym, może to osobiście zapłacić i ścinać głowę zabójcy albo, no, jak są złodzieje tacy rzeczywiście zatwardziali, no to paluszki się będzie obcinało. Też hejterzy mogą się zgłaszać, proszę bardzo, i będą mogli się wyżywać, jak to się mówi, wyżywać się na tych złodziejach, których oni lubią karać, karać, tak, słowami na razie na YouTubie karają. Złodzieje, którzy są w więzieniach, no to już przywilej, proszę Państwa, ale na jedzenie muszą zarobić. Tak, umieści się ich przy drogach, będą budowali drogi, w kopalniach, nie będzie, że będą tego, na ściany się ich daje, do kopalni, kopalnia oczywiście się otworzy, nie będzie dopłacania do globalnego ocieplania. Z tym idiotstwem się skończy. Najpierw wycinali lasy, niszczyli przyrodę, a teraz się martwią o globalne ocieplenie. Ci to zrobili te szkody, niech oni płacą. My się od tego odcinamy, proszę Państwa. Także więc widzimy, nasze przestępstwa karane są w bardzo dobry sposób, skuteczny. Niemalże tak jak u Arabów, no tam jest troszeczkę okrutniej, z tym, że oni nie robią żadnego takiego widowiska, jak my będziemy robić. My jesteśmy na drodze do tego, żeby te egzekucje były widowiskowe, proszę Państwa, artystyczne. Tak, ludzie mają się cieszyć. Ma być jak festiwal, tak, proszę Państwa, festiwal muzyki, MMA, jakieś pokazy. Tak, to ma być święto, tak, bo <laughs> najgorzej będą się na tym święcie wychodzić złodzieje. Tak, złodzieje, proszę Państwa, na gołą dupę chłosta albo wpięty. Zależy od przestępstwa. Na gołą dupę to tak fajnie ściąga się pory, proszę Państwa, i ludzie się śmieją, a hejterzy, którzy płaci tam symboliczną sumkę za kijka, a wierzba, jakaś taka rózga, i zadawają na przykład 3-4 uderzenia, następny robi to samo, aż ta kara <laughs> jest już wymierzona solidnie i w całości, proszę Państwa. Tak to będzie wyglądało z mojej strony. Nie wiem, jak tam się zapatruje na to Janusz Korwin-Mikke, ale mi się wydaje, że mamy podobne poglądy. Nic za darmo. Złodziej musi zapłacić całą tą imprezę, tak? Proszę Państwa, wejście będzie płatne oczywiście, jak na imprezę sportową. No, niektórzy chcą też zrobić tak zwane walki gladiatorskie dla tych zbrodniarzy, którzy zabijają kobiety niewinne i są przyłapani na tych zbrodniach. Tacy zabójcy, proszę Państwa, podobno ludzie sobie chcieliby widzieć, żeby Dać im do ręki jakąś broń, maczugi i niech się walą do śmierci. <laughs> No to też by będzie widowiskowe. Tak, tak właśnie to jest taka nasza cywilizacja, ta europejska, proszę Państwa, nie tam jakieś uśmiercanie za pomocą zastrzyków. Kto to widział? Przecież to płyn dostaje się do żył, tam następuje eksplozja i więzień umiera straszną śmiercią podobno. A mówią, że to jest bezbolesna śmierć. Tak nie jest, proszę Państwa. Tego nie widzimy, ale ten, który to doświadcza, na pewno czuje to. <laughs> No, kto przeżył? Nie wiem, Australijczyk taki był na Filipinach, który taką śmierć otrzymał za gwałt, który podobno nie popełnił. No, każda dziewczyna może wskazać, ten mnie zgwałcił. No, i nikt nie docieka w tych krajach, bo to zaraz biały, no to winny. Biały, tak, ma pieniądze. Płać, jak nie masz pieniędzy, no to zastrzyk.